You wish to hear a story of the moon?
Planowo miało być tak, że w dzisiejszym filmie miałbym omówić pierwszy trailer Nod-Kraju, który dostaliśmy trochę ponad tydzień temu. Miał to być taki luźniejszy film, takie dobre wprowadzenie do Nod-Kraju, kiedy promocja tego regionu dopiero się rozkręca i nie dostaliśmy jeszcze większych trailerów, a co dopiero teasera postaci. Ech, jak pewnie widzicie, plany mogłem takie mieć, ale Hoyo oczywiście musiało mi wejść w drogę. 4 dni po pierwszym trailerze Nod-Kraju dostaliśmy 5-minutowy teaser postaci z tego regionu, więc dzisiaj zamiast skupiać się na jakimś nudnym wprowadzeniu, od razu przejdziemy do rzeczy. A wierzcie mi, jest do czego przechodzić. Ponieważ w trailerach z innych regionów postacie, które były nam pokazywane, były nowe. Widzieliśmy je pierwszy raz na oczy. Jednak teraz jest inaczej. Na tym trailerze jest zaskakująco dużo już dobrze znanych nam postaci, obok innych kompletnie nowych. Dlatego przynajmniej dla mnie ten trailer jest najmocniejszym ze wszystkich trailerów zapowiadających postacie na początek regionu. I powiem wam, jest na co czekać. W tym materiale przyjrzymy się wszystkim postaciom, które zobaczyliśmy na tym trailerze. Wytłumaczę, kim są już te nam znane oraz trochę pospekuluję, kim mogą być te nowe. Jeśli ten materiał wam się spodoba, to zostawcie lajka, suba oraz komentarz. A może na taką przystawkę powiemy sobie o frakcjach. Bo nie wiem, czy wiecie, ale Nod-Krai to region frakcji. Z jakiegoś powodu cały Teyvat się zjechał właśnie do Nod-Kraju, aby odtworzyć sequel Gru i Minionków. Więc teraz powiedzmy sobie właśnie o nich. W sensie nie o minionkach, tylko o tych frakcjach. Przed rozpoczęciem wspomnę o tym, że w tym materiale nie coveruję leaków i nie będę ich podawać, więc nie musicie się o to bać. A nawet jeśli jesteście w miarę nowi w Genshinie, albo dawno w niego nie graliście, to postaram się to wszystko wytłumaczyć tak, abyście wy też to zrozumieli. I macie na dole jeszcze timestampy. Jeśli na przykład znacie już te stare frakcje, to możecie sobie pominąć do tych nowych. I jeszcze takie małe ostrzeżenie. Nie będę tutaj dokładnie omawiać każdej frakcji, po prostu po szybkiemu wam o nich opowiem. Inaczej ten film byłby po prostu za długi, bo temat nodkrajowych frakcji to materiał na kompletnie inny film. A tutaj skupiamy się na postaciach. A i tak to pewnie dużo zajmie. Więc zaczynając, warto wspomnieć, że tak naprawdę znaliśmy nodkrajowe frakcje już od dawna, dzięki web eventowi, który miał miejsce w okolicach 5.6. Zacznijmy może od frakcji, które już znamy, przechodząc do tych nowych i świeżych. Najpierw, chyba jedna z najbardziej nahypowanych frakcji to Fatui. Jest to organizacja, za którą stoi Tsaritsa, Archon Cryo oraz Królowa Snezhnai. Jej głównym celem jest walka z bogami oraz Celestią. Dążą oni do zniszczenia starego porządku oraz obalenia bogów.
Na bazach tej organizacji działają Fatui Harbingerzy, czyli elita, która stoi za największymi wydarzeniami związanymi z Fatui. Są to jednostki, które możliwie są najsilniejszymi postaciami w całym Teyvacie. Właśnie stamtąd pochodzi Childe czy Arlecchino, dwie już grywalne postacie. Jeśli chodzi o Fatui, to na pewno mają oni ogromne plany na Nod-Krai, przede wszystkim tajemniczy projekt Szczurza, który od kilku regionów powoli się przed nami odkrywa. Następna, już dobrze nam znana frakcja to Knights of Favonius. Tak, ci Knights of Favonius z Mondstadtu. Ich dowódcą jest Varka, którego rolę zajmuje Jean podczas jego nieobecności, bowiem Varka od momentu, w którym pierwszy raz zawitaliśmy w Mondstadzie, już był na swojej ekspedycji. I jak widzimy, w końcu zbliża się czas, w którym spotkamy go oraz jego ekipę ekspedycyjną. Druga organizacja, która ma powiązania w Mondstadzie, a będzie w Nod-Kraju, to Hexenzirkel. Jest to gildia magów, która zrzesza w sobie bardzo ciekawe osobistości, takie jak R, matka Albedo czy Durina, czy Ei, matka Klee oraz sama założycielka Hexenzirkelu. Niezaprzeczalnie mają w sobie duże ryby, a samo Hoyo pisze, Nod-Krai zawsze było sceną, na której rozwijały się różne konflikty. Jak Hexenzirkel mógłby to ominąć? Następna będzie frakcja The Wild Hunt. I ta nazwa może być dla was myląca, ale najprawdopodobniej jest to przykrywka dla Abyssu. Jest to byt, który nieustannie stwarza zagrożenie dla Teyvatu. Jego celem jest zawładnięcie nad nim całym. Z tego powodu wysyła on ataki na wszystkie nacje Teyvatu i jak widać, w Nod-Kraju nie będzie inaczej. To właśnie z Abyssu pochodzi większość potworów, z którymi walczymy, jak chociażby coś tak podstawowego jak Hilichurle. Ich dowódcą jest nikt inny jak nasz bliźniak, jednak wydaje mi się, że za The Wild Hunt stoi coś jeszcze. Ze znanych frakcji mamy jeszcze Treasure Hoarderów oraz Adventurers Guild, ale oni są dosłownie wszędzie, więc nie jest to żadne zaskoczenie. Po szybko przejdźmy może po tych nowych frakcjach, jednak przez to, że są one nowe, aż tyle jeszcze o nich nie wiemy. Zacznijmy może od Lightkeeperów. Jest to grupa, która od stuleci stoi za bezpieczeństwem Nod-Kraju, walcząc przede wszystkim z The Wild Hunt, o którym już mówiłem. Jednak, jak pisze Hoyo, oni sami nie wiedzą, przez ile jeszcze zdołają pełnić swoją misję. Następni będą Frost Moon Scions. Jest to frakcja, która ściśle wyznaje ich boginię Księżyca oraz są w posiadaniu jakiejś magii, która jest powiązana właśnie z Księżycem. Wydaje się być stale przywiązana do terenów Nod-Kraju oraz nie za bardzo lubią się z Fatui. Na Twitterze Hoyo opisuje ich jako potomków legendarnego Złotego Królestwa, którzy zamieszkali w Nod-Kraju po porzuceniu swojej starej cywilizacji. Kolejną znaną nam frakcją jest Voynich Guild i myślę, że najłatwiej ją opisać jako gildię kupiecką, która, jak pisze Hoyo, ustanawia podstawowy porządek w Nod-Kraju. Chociaż nie jestem pewien, jaką władzę realnie mają oni w Nod-Kraju. Z tym, ile frakcji jest zamieszanych w ten region, wydaje mi się, że nie mają oni za dużo do gadania. Możliwe, że to do tej frakcji należy największe miasto Nod-Kraju, Nasha Town, które jest wspominane w opisie tej grupy. Przedostatnią znaną nam frakcją z Nod-Kraju będzie Snowland Fee, czyli magiczna rasa, która kiedyś wierzyła w pierwszego Archona Cryo, władając nad północą Teyvatu. Jednak teraz, jak pisze Hoyo, są już daleko od ich dawnego statusu. A ostatnią grupą będzie Klink, Clank, Krumkake, Craft Shop. Wnioskując po ich opisie, jest to chyba zwykły warsztat, który chyba wyrobił sobie jakąś reputację. Jednak ta frakcja jest bardzo chaotyczna i szczerze mówiąc nie wiem, co o niej myśleć. Powagą na pewno odstaje od tego wszystkiego, o czym mówiłem wcześniej. Najprawdopodobniej sama Ineffa stąd pochodzi. Wiecie, Ineffa jest taka mechanicznie rozwinięta, ma te swoje ekrany i roboty, pasuje mi to do Krumkake Craft Shopu. I myślę, że to by było na tyle z frakcji. Starałem się opisać minimum tego, co musicie wiedzieć, ale jak chyba sami widzicie, jest ich dużo. Bardziej szczegółowo 11, więc w Nod-Kraju na pewno będzie się działo. Ale teraz, kiedy już poznaliśmy te wszystkie grupy, możemy przejść do tego, na co wszyscy czekali, czyli do postaci. I tak jak już wspominałem wcześniej, są one bardzo ciekawe oraz obiecujące. Łącznie dostaliśmy 11 postaci, nie licząc już tych grywalnych, a prawie wszystkie z tych postaci mają powiązania z frakcjami, o których już wcześniej wam powiedziałem. Więc zacznijmy może od pierwszej postaci, którą zobaczyliśmy już na tym wcześniejszym trailerze, o którym wspominałem na początku. Jest to Lauma, która pochodzi z frakcji Frostmoon Scions oraz posiada wizję Dendro. Można ją zobaczyć chociażby na tym ujęciu. Sama Lauma opisuje siebie jako lojalną emisariuszkę bogini Księżyca, co absolutnie ma sens z tym, że pochodzi z Frostmoon Scions. Tak jak mówiłem, ta postać występuje już na pierwszym teaserze Nod-Kraju i zauważyłem na nim coś bardzo ciekawego. W pewnym momencie właśnie Lauma przetransformowana w jelenia skacze sobie po nodkrajowym terenie. I tutaj zadaję pytanie, czy jest to część jej kitu, czy bardziej coś w rodzaju nodkrajowej mechaniki eksploracji? Czy Lauma rzeczywiście będzie mogła się zamienić w jelenia, tak jak widzimy to na tym teaserze, czy będzie to coś na wzór Saurianów w Natlanie? Tego pewnie dowiemy się dopiero później. Drugą postacią, którą też widzieliśmy już wcześniej, była Aino z modelem dziecka. Została ona steazowana chyba na Bilibili, a na samym trailerze pojawiła się tylko raz. Nie znamy ani jej wizji, ani jej broni. Osobiście nawet nie jestem pewien, z jakiej frakcji pochodzi, ale jeśli miałbym spekulować, przypasowałbym ją do Voynich Guild.
Przede wszystkim dlatego, bo ta jedna scena, w której ona występuje, jest w mieście. Wnioskuję, że to jest właśnie Nafa Town. W dodatku wspomina ona o innej postaci, która też najprawdopodobniej pochodzi z Voynich Gilda. I jeśli już o niej mówimy, to przejdźmy do Nefer, która wygląda, jakby co najmniej urwała się z Sumeru. Spekulowałbym, że ona też pochodzi z Voynich Gilda z podobnych powodów co Aino. Nefer też widzimy w mieście. Nie znamy jej wizji ani broni, ale wygląda ona, jakby była Dendro. No ale to tylko moje przypuszczenia. Teraz może przejdźmy do ekipy z Clink Clank Crumcake Craft Shopu. Inefę już znamy. Jest to najnowsza pięciogwiazdkowa elektropostać, która zapowiada nam Nod-Krai w 5.8. Jednak nie znaliśmy jej koleżanki, Jahodi, która na tym teaserze też siedzi w ich warsztacie. I co do tego jestem prawie pewien, że ona też pochodzi z Crumcake Craft Shopu. Ma ona mechaniczne elementy, takie jak chociażby ta rękawica, czy mechaniczna ręka, albo te gogle na jej głowie. Wydaje się, że ma ona elementy nawiązujące do nietoperza. Przede wszystkim mówię tu o jej czapce, ale widziałem też, jak na Twitterze ktoś spekulował o tym, że może ona być nawet wampirem. No ale co do tego nie mamy żadnej pewności. Następną postacią, która z jakiegoś powodu występuje w tej samej scenie, jest Durin. I o mój Boże, jak ja czekałem na tą postać. Durin wygląda prześwietnie. Już od simulanki nie mogę się doczekać i niezmiernie się cieszę, że w Nod-Kraju kończę już zbieranie primogemów. Ale od początku. Durin de facto nie pochodzi z żadnej frakcji, o których wcześniej mówiłem, ale jest on ściśle powiązany z Mondstadtem oraz Albedo. Bez większych spoilerów do paralogizmu, Durin jest smokiem, który z jakichś tam powodów przyjął ludzką formę. Jego wielkie wejście jest w Archon Questie 5.6, wcześniej wspominanym paralogizmie, a teraz widzimy, że z jakiegoś powodu znalazł on swoją drogę do Nod-Kraju. Jestem bardzo ciekawy, czemu akurat on się tam znalazł i nie mogę się doczekać wishowania po niego. Na domiar tego znamy nawet jego wizję. Strasznie ciężko to zauważyć, ale pewien Twitterowicz spostrzegł, że jak się dobrze przyjrzymy, to w tym miejscu na jego płaszczu widać pyrowizję. I szczerze mówiąc, świetnie pasuje mi on do tego żywiołu. No ale dobra, może trochę za bardzo się nad nim zachwycam. Skoro jesteśmy już w takich mondstadtowych klimatach, powiedzmy sobie o Varce, o którym już było przy okazji Knights of Favonius. Ojciec, który uciekł z Mondstadtu z mlekiem pod pachą, teraz pojawia się w Nod-Kraju i jak sam obwieszcza, przyszedł tam po księżyc. W dodatku, jeśli się nie mylę, Varka to pierwszy przypadek XP ze Star Raila w Genshinie. Chociaż mi się wydaje, że jest on łudząco podobny do Aventurina. Szczególnie ich ubrania są dla mnie niemal takie same. Niektórym przypomina on też Geparda, ale nieważne, na kim był bazowany jego design. W końcu widzimy na własne oczy tego legendarnego Varkę. Podczas tego teasera ostrzy on wielkiego Wolf Gravestone'a, więc myślę, że można powiedzieć, że jest on Claymorem. Teraz powiedzmy sobie o Flinsie z frakcji The Lightkeepers. I kurde, Kogoś mi on przypomina, ale nie mogę sobie przypomnieć kogo. No dobra, co do tej postaci nie wiemy o nim niczego poza tym, że pochodzi z Lightkeeperów. Można to wywnioskować z tego, że trzyma on latarnię, tak jak członkowie tej frakcji na jej przedstawieniu. Za nim jest latarnia, tak samo jak na symbolu Lightkeeperów, oraz w jego momencie na tym teaserze odstrasza jakąś straszną mgłę, która mogła być alegorią do The Wild Hunt. Więc co do jego pochodzenia nie powinniśmy mieć żadnych wątpliwości. Dla mnie wygląda on kompletnie jak elektropostać. Przeważa w nim fioletowy, a z samej jego latarni wylatują jakieś iskry, więc myślę, że byłoby sensownym powiedzieć, że jest elektro. I mam jeszcze dla was ciekawostkę, bo Flins może być naszym polskim patriotą w Genshinie. Ktoś zauważył, że Flins to też rzekome słowiańskie bóstwo, w które wierzyły lokalne plemiona na terenie Łużyc oraz Harzu. Od niego ma pochodzić niemiecka nazwa Świeradowa Zdroju, czyli Flinsberg. Więc słowiański Flins ma jakieś niemiecko-polskie powiązania, więc chyba można powiedzieć, że ten Genshinowy ma coś z Polaka. Czekam na dodanie pierogów. Teraz powiedzmy sobie o Nicole Reeyn, która w Hexenzirkelu posługuje się pseudonimem N. Jest ona opisywana jako przewodniczka, która nigdy się nie zgubi. Studiuje ona Teyvat oraz, jak sama mówi, oferuje pomoc tym, którzy potrzebują jej wskazówek. Jest wskazywane na to, że może być niema, a sama jej osoba jest naprawdę fascynująca, jeśli weźmiemy pod uwagę, co o niej mówi Skirk. Niezaprzeczalnie odegra ona dużą rolę w Nod-Kraju, jednak nie znamy ani jej broni, ani jej wizji. Jedyne, co zostało nam pokazane, to jej skrzydła, które otwiera na teaserze. I wiedzcie, że najlepsze zostawiłem na koniec. Zostały nam trzy postacie, które przynajmniej dla mnie są najciekawsze. A zacznijmy od Saint John, szerzej znaną jako siódmą z 11 Fatui Harbingerów Marionette. Specjalizuje się ona w automatonach, których studiuje. Przy jej samym boku jest taki jeden duży. Stoi ona za stworzeniem Catherine, tak, tej Catherine, a po jej przejawie na tym teaserze możemy wnioskować, że jest ona bezpośrednio powiązana z projektem Szczurza oraz ma bardzo lekceważący stosunek do Frostmoon Scions, których wysiłki nazywa śmiesznie daremnymi. Jej postać też niezaprzeczalnie odegra ogromną rolę w Nod-Kraju, w końcu cały projekt Szczurza ma być jednym z największych wydarzeń tego regionu, czymkolwiek on jest. A skoro mówimy już o Fatui, powiedzmy sobie o trzecim Fatui Harbingerze, Demoiselle, czy inaczej Columbinie. Jest to chyba najbardziej tajemniczy Fatui Harbinger z całej jedenastki. Jej trzecie miejsce wśród tej frakcji sugeruje, że jest ona naprawdę potężna.
Więcej do tej tajemniczości dodaje jej tytuł, Moon Maiden, co można przetłumaczyć na wiele sposobów, ale tym poprawnym wydaje się bogini księżyca. Więc jeśli to się sprawdzi, Frost Moon Scions mogą wyznawać właśnie Columbinę jako swojego boga. Możliwe, że jest ona powiązana z aniołami, patrząc na ozdobę w jej włosach. W community też była ona często porównywana do aniołów, szczególnie tych biblically accurate. Więc tak jak mówiłem, jej postać jest niesamowicie tajemnicza, ale to też dzięki temu jest tak interesująca. Spośród całej nodkrajowej obsady to właśnie ona jest moją faworytką. A last but not least zostawiłem dla was Alice, czyli wcześniej wspominaną Ei, założycielkę Hexenzirkelu, matkę Klee. Podobnie do Varki, Alice była nam znana od początku Genshina, ale tylko i wyłącznie z opowieści innych postaci. Za wszystkimi dotychczasowymi letnimi eventami stała właśnie ona, czy to Archipelag, czy to Simulanka, czy Secret Summer Paradise. Słynna matka Klee przez ten cały czas była dla nas jedną wielką tajemnicą, a teraz w Nod-Kraju w końcu mamy okazję ją zobaczyć. I z tego, co widziałem, gracze szaleją na jej punkcie, czego absolutnie im się nie dziwię. Obok Varki była ona chyba najbardziej wyczekiwaną postacią z Mondstadtu, więc ten hype jest jak najbardziej uzasadniony. Co do szczegółów, na jej kapeluszu wisi piękna pyrowizja, więc co do tego nie mamy wątpliwości. A co do jej broni, naprawdę się zdziwię, jeśli nie okaże się ona katalistem. I oto były wszystkie nowe postacie przedstawione w tym nodkrajowym teaserze. Moim zdaniem to wszystko wygląda prześwietnie, ale was zaskoczę, bo to nie koniec. Podczas tego trailera mogliśmy zobaczyć też inne grywalne postacie, które już dobrze znamy. Byli to Albedo oraz Wanderer, którzy najpewniej przyszli pokibicować Durinowi w jego drodze ku dojrzałości, czy cokolwiek. Wydaje się, że Albedo ma jakiś układ z Alice, a Wanderer może ma do załatwienia jakieś sprawy z jego przeszłego życia? Może jako stary ballader chce namieszać coś w projekcie Wtuwa? Obie te postacie nie są byle kim i bez powodu by nie przychodzili do tego regionu. Co do ich roli tutaj też jestem bardzo ciekawy. No i teraz to już chyba by było wszystko. Wydaje mi się, że o niczym nie zapomniałem. A teraz chcę jeszcze wam dać bardzo ważny disclaimer. Uwaga! Nie każda postać z tego trailera musi się okazać grywalna, czy grywalna w Nod-Kraju. Myślę, że wszyscy powinniśmy wyciągać wnioski z tego, co było w Natlanie. Każdy wychodził z założenia, że Capitano będzie grywalny, bo był na trailerze. A jak się to skończyło, tak się to skończyło. Więc proszę, nie bierzcie tego za pewnik, że te wszystkie postacie będą grywalne. Tak, większość z nich będzie, ale nie mamy pewności co do pojedynczej postaci, póki nie zostanie ona oficjalnie ogłoszona. Nawet jeśli przecieki mówią, że ktoś będzie grywalny, Nigdy nie mamy takiej pewności do momentu oficjalnego dripu, tym bardziej jeśli ktoś jest zapowiadany na dalsze aktualizacje. Więc proszę, uczmy się na swoich błędach, żeby się nie rozczarować tak jak to było przy Capitano. Więc jeśli jest to jasne, to możecie się podzielić tym, co myślicie o nodkrajowych postaciach. Ja osobiście się zakochałem od pierwszego wejrzenia i jak skipowałem cały Natlan, bo większość postaci stamtąd mnie nie interesowała, to teraz jest wręcz przeciwnie. Wiadomo, gusta guściki i powinniśmy respektować to, że komuś się podoba jakaś postać, która nie wchodzi w nasze gusta. Słyszałem, że dużo osób nie lubi designu Inefy, a jednak widzę, jak ma swoich zwolenników na Twitterze. Więc głoszę tutaj wszem i wobec. Jeśli jakaś postać wam się nie podoba, nie oznacza to, że trzeba być od razu negatywnie nastawionym do osób, którym się ona podoba. Jeśli chodzi o mnie, jestem absolutnym fanem Columbiny oraz Durina. A pomimo tego, że nie jest ona tak interesująca jak inne postacie, to design Jahodi też mi się bardzo podoba. A jakie są wasze wybory? Jakie postacie was najbardziej interesują? Aktualnie wchodzimy teraz w okres, w którym wszyscy zaczynają się hypować na nowy region, więc jestem bardzo ciekawy, co wy o tym wszystkim myślicie. Zostawiam wam sekcję komentarzy. A jeśli ten materiał wam się spodobał, to bardzo bym docenił lajka oraz suba. Może i ten materiał był trochę dłuższy, ale chciałem, abyście mogli powiązać te wszystkie postacie z czymś innym niż tylko ich wygląd. Bo jeśli miałbym wam opowiadać tylko o tym, co widzimy na sprite'ach, to czym by się różnił ten film od po prostu zobaczenia tych postaci na trailerze? Chciałem dać temu trochę backgroundu i mam nadzieję, że nie odczuliście za bardzo długości tego materiału. Na pewno nie jest to ostatni odcinek z tematyki nodkrajowej na tym kanale. Powiem nawet, że dopiero zaczynamy, więc jeśli pojawi się coś wartego uwagi, to dam wam o tym znać. Więc wiesz, ten czerwony przycisk na dole chyba się już prosi. No dobra, ale już kończąc, wpadnijcie na mojego Twittera, na którym wrzucam jakieś tam wpisy i dzięki za oglądanie do końca. Do następnego i cześć!